Właśnie szykujemy uprząż dla pani Kariny.
Pierwszy raz ją zakładam.
<laughs>
Karina, powiedz mi, skakałaś już kiedyś z czegoś?
Przełóż nogę.
Z krzesła.
Dobre i to. Przełóż to.
Kurde, dwóch panów koło ciebie tak lata, pyk, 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 o ja pierniczę.
Dobra, zejdź sobie na dół.
Boisz się?
Nie.
Kurde, okłam nas. No to...
Jestem podekscytowana.
No co ty? Dobra, wejdź sobie tam do środka.
Zobacz, tutaj odbywa się bardzo ważna walka.
To ustaw jej to, znaczy zapnij jej to dobrze, a nie tak jak ostatnio.
Karina, może chcesz kogoś pozdrowić, nie?
Pozdrawiam fanów.
No i ruszyliśmy. Obróć się, może spójrz.
Dobra, mówiłaś, że nie skakałaś nigdy. Dobra, dojedziemy do góry.
Wjeżdżamy na sto metrów.
Odpinam ci te wszystkie blokady. Ustawimy cię, spróbujemy te kilka fotek zrobić w międzyczasie. Zacznę odliczać od trzech. trzy, dwa, jeden, bungee. Na okrzyk bungee rzucasz się na brzuch, czyli nie na nogi, na głowę, płasko jak na dechę do wody, dobra? Ręce rozkładasz na bok, ok? Odbijasz się do przodu, nie przechylasz się, to się odbijasz delikatnie do przodu, ręce na bok, ok? Wiem, że to tak łatwo brzmi z, mojej, z mojej strony, ale damy radę. Jak się czujesz?
Odlotowo.
<laughs> Ciągnie, ta, ta lina waży dwie dychy, także wiesz, to, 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 że akurat się ciągnie tu na bandzie, jest jak najbardziej dobry znak. To znaczy, że wiesz, że coś masz przypięte do nóg.
Nie zatrzymam się z
Już tak przytrzymam, może się nam uda z tymi, z tymi zdjęciami, także zaświeć na nią. O, spójrz tutaj. Co wychodzi? Kurczę, bardzo rozmazany. Coś to słabo widzę. A jeszcze spróbuję. A jeszcze raz? Migała już nie ma.
Ale fajnie zaokrągla ten.
Spójrz tutaj. No to szerokokątny.
No.
Kurczę, powiem ci szczerze, że słabo wygląda to zdjęcie, ale rzeczywiście... Nie, jakby ten ktoś nie skakał, wiesz, przed, nami, przed, przed tobą, to, to by coś z tego było.
No.
Nie, nic z tego nie będzie. Jeszcze, jeszcze tu popatrz. Się na materac. Na plackach. Ja ci to otwieram, stój, nic nie rób, dobra? Jest stres czy nie ma? No co ty? Dobra, dobra jest. Czekaj. Tutaj. O, świetnie. Druga ręka. Pięknie. Karina, z mojej strony jest wszystko ok. Za kilka sekund zacznę odliczać. Na mój okrzyk bungee rzucasz się na brzuch, dobra? Pamiętaj o tej linie, żeby jej unikać, ok? Jedziemy? Jedziemy. Trzy, dwa, jeden, bungee! Super! Stój ją zobaczysz, tu stój. Stój ją zobaczysz.
Czad, po prostu czad. Poleciała, normalnie zrobiła to. Kurde, niewiarygodne. Szacun.
Jeszcze nie, dobra.
Gdzie jesteś? Tutaj. Troszkę ci się włosy zburzyły. <laughs>
No, zjeżdżaj, Miro.
Ale tak bez słowa, tak normalnie, wiesz, poleciała i...
O, dzik z ciebie.
No to zajebiście, po prostu pięknie.
Uważaj, żebyśmy cię nie uderzyli tą kresą. O,
Ale czad, odlot, kurde, gratulacje. Mega po prostu szacun.
dobrze było.
No to jest.
A już myślałem, że zmieniasz dyscyplinę.
Nie, za dużo już mam rzeczy.
Za dużo. Uratowany?
Kurde, dziękujemy, uratowałaś.
Honor uratowany.
Tak, no to gratuluję. Świetnie, pięknie.
Oj. Ja zobaczę na ale...
Zrobiła to, zrobiła to. Klatka.
Miro, a poszedłbym zobaczyć te zdjęcia, bo mi się wydaje, że nic z tego nie będzie. Ja dam za